Witam na kanale Z umiarem nie na umór. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, oczywiście zostaw subskrypcję i komentarz pod tym odcinkiem. Testuję dzisiaj żubra szlachetnego, mocnego, 6,5%. Ruszamy. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego jest tu garnek. Za chwilkę Ci wszystko wyjaśnię. Lecimy. Delikatne psyt. Testujemy na szybko. No, leciutki taki gorzki posmak na końcu. Ale też wyczuwam nuty słodyczy lekkie. Nie najgorsze. Wydaje mi się, że ten zwykły żubr lepszy, ale naprawdę piwo do wypicia. A czemu jest tutaj garnek? A właśnie, skorzystając z tego, że mamy żubra, to po ściance, po ściance, po ściance, po ściance, żeby zbytnio, no właśnie, nie spienić, lejemy naszego żubra. 2-3 łyki wystarczyły. Nie, no wydaje mi się, że nawet to jest dobre piwko. Będę miał pewnie jeszcze nie raz z nim przyjemność, dlatego dzisiaj taka szybka degustacja. Odkładamy go na bok. Rozpalamy ogień pod garnkiem. I tak delikatnie pamiętajcie, żeby nie zagotować. Dorzucamy 4 goździki, szczyptę cynamonu, szczyptę imbiru, oczywiście miodek, ale to za chwilkę, jak troszkę piwo będzie cieplejsze. Sok z pomarańczy. Ja tutaj już dorzucam połóweczkę pomarańczy. Przyjemnie podbije nam smak żuberka. Myślę, że wystarczy. Odkładam na bok. No i teraz najważniejsze. Może już ten miodek wejdzie. Delikatnie go tutaj przerzucamy. Posłużę się tutaj drugą łyżeczką, żeby on zjechał. Oczywiście super, poszło. No i teraz pamiętajcie, nie gotujcie, żeby tak leciutko pyrkało. Wymieszajmy te wszystkie składniki ze sobą. Powolutku, powolutku, mieszamy, mieszamy. Oczywiście, jeśli ktoś ma jakiś fajny przepis na grzańca, napiszcie mi w komentarzu. Czasem mądrze posłuchać fajnych przepisów, więc jeśli macie jakieś inne sposoby na grzańca, chętnie, chętnie je poznam. Zobaczymy, jak będzie to piwo smakowało. Delikatnie poczekamy, aż miód się rozpuści. Sprawdzamy, czy tutaj z boczku garnek jest już cieplutki, ale jest chyba ok. Powoli, powoli nabiera tej temperatury.
I delikatnie, delikatnie mieszamy. Spokojnie, spokojnie, może teraz nie będziemy tak drapać po dnie garnka. Pewnie jest to irytujący dźwięk dla większości osób. Lecimy, lecimy bardzo powolutku. Ja pamiętam zawsze takie piwo grzane, znaczy zawsze w niektórych knajpach lata temu piwo grzane to nie było piwo z goździkami, z pomarańczą, tutaj cynamonem, imbirem, tylko po prostu piwo było podgrzane w mikrofalówce, dopłacało się za to 50 groszy. A jak było z sokiem, no to oczywiście jeszcze za sok, nie? I było piwo z sokiem grzane. Pamiętam zawsze, jak to dziewczyny zamawiały, to zawsze piwo grzane, to babeczka pyk do mikrofali, cyk i już jest grzane piwo. No ale to w tym temacie to już wszystko. No tak naprawdę zobaczymy, jak ten żuberek będzie smakował w takim wydaniu, trochę zimowym, trochę świątecznym. Brakuje tu jeszcze jakiegoś małego pierniczka, ale może to potem. Lecimy, lecimy. No, łapie, łapie ciepełko, więc spokojnie, jeszcze mieszamy. Mówię, nie zagotować, żeby złapał lekko temperaturkę. Za chwilkę powinniśmy te goździki wyłowić oczywiście. Tak też zrobimy, może uda nam się złapać te 4 goździki. Gdzieś tu miałem siteczkę, ale teraz nie widzę wzrokiem. Tutaj jeszcze efekt zmywarki. W kuchni już pięknie pachnie. Szkoda, że was tu nie ma. Jeszcze chwilkę. Zostawiamy na sekundkę dosłownie. A podbijemy troszkę temperaturę. Może tutaj nie uda nam się zagotować tego piwa. Trzymam na stopie, gdyby gdzieś tam było ból, ból, ból. Wiecie, jak jest. Powolutku, powolutku lecimy. Tak, wiem, to długo trwa, ale jeszcze chwilę. Dajcie mi jeszcze chwilę, zostańcie ze mną do końca. Na pewno będzie warto doczekać do końca tego odcinka.
Dobra, gdzieś tam zmniejszamy, bo widzę, że powoli zaczyna łapać temperaturę. Jeszcze chwilkę przytrzymamy. Wydaje mi się, że będzie luks. Wydaje mi się, że będzie luks. Odłowimy sobie łyżeczką goździki. To nie jest najlepszy pomysł. Pamiętajcie, żeby użyć jakiegoś sitka, bo tutaj może być problematycznie. Dobra, jest jeden. No, powiem Wam, że robi się ciekawie. Dobra, mogłem to przecedzić rzeczywiście przez sitko. Raz, mamy jednego łobuza. Jeszcze jakby człowiek miał dobry wzrok, to by to bez problemów znalazł. A tak. Dobra, tutaj jest. Pyk, drugi. Jest i trzeci. Po co ja to mówię? Mogłem przecedzić przez zęby, nie tak? I czwarty łobuz jest, ok. Dobra, mamy to. Mamy to. Więc teraz piwo trafia do kufelka. Delikatnie je przelejemy. Z boczku, z boczku. I jeszcze przez chwilę miałem coś takiego w głowie, że może kufel nie pęknie, ale na szczęście tak się nie dzieje. Dobra, lecimy. Wszystkie przyprawy. Cyk. Tak jest, mamy to. Do środka wrzucamy jedną połówkę pomarańczy. Tak się prezentuje nasze grzane piwo. Pomarańczka w środku. Kolorystycznie, no pięknie, jak widzicie, albo nie widzicie, pewnie zobaczycie na przebitkach, na zdjęciach. Zapraszam na mój kanał na Instagramie. No, powiem Wam, nie jest źle. Ale co by... No, aj kurczę. Przyjemnie, imbirowo, cynamonem. Tych goździków tak nie czuć, ale przebija się pomarańczka.
Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Ale co to by był za kanał, gdybyśmy skończyli na tym? Oczywiście, jak jest piwo grzane, no to możemy to podrasować śliweczką. A jak śliweczką, no to oczywiście wpada śliweczka. Klik. No i cyk, taki malutki, malutki taki klikacz. Delikatnie zamieszamy. No i tak to można się kurować. Jeszcze raz cyk. No teraz to dopiero rozgrzewa. Spokojnego wieczoru. Dziękuję za oglądanie do końca. Zostawcie subskrypcję, komentarz. No i widzimy się w kolejnych odcinkach z umiarem nie na umór. Trzymajcie się, cześć.